Witam Was bardzo serdecznie, tym razem z niemieckiego Metina od Gameforge'u w kolejnym odcinku podróży przez serwery Gameforge'a. Jak widzicie, tutaj się wyświetlił, ja będą lecieć, ile będzie leciał filmik z danego serwera, ponieważ tych serwerów jest bodajże 8 chyba, albo 7, dlatego będą one leciały, ile mniej więcej ludzi gra, o jakiej godzinie i na jakim H i na jakim serwerze. Dlatego nie było sensu robić po prostu tak długiego filmiku z każdego oddzielnego serwera, więc tutaj będą w tle lecieć właśnie będzie leciał taki film właśnie. Dobra, krótko o serwerze, no to że chciałbym powymieniać po prostu, że jest 8 serwerów i teraz tak, maksymalne levele, no to na Travosie, pierwszym serwerze jest 1 maksymalny, na Deimosie są 2 maksymalne, czyli 120 oczywiście, na Phobosie 3, na Safirze 9, na Gantarze 7, na Praiosie 7, na Sycoraksie 1, a na Hybrisie 0, bo prawdopodobnie jest to nowy serwer, tego nie wiem. Tutaj jak w przypadku polskiego Metina były łączone serwery, było ich chyba z 20, także podobna sytuacja chyba na każdym Gameforge'skim serwerze tak było. No dobra, wracając teraz do serwerów, to na Travosie jest, nie będę mówił ile ludzi, bo sami widzicie na filmie. Dlatego tak, chodzi o gospodarkę głównie, czy warto grać, czy opłaca się, tak? Dobra. Gospodarka jest normalna, ceny są normalne. Na Deimosie tak samo, na Phobosie tak samo, tylko troszkę drożej. Na Safirze. Będę mówił teraz mniej więcej, co ile kosztuje taki odnośnik. No to tak. Kamień duchowy 10 kk na Safirze na przykład, na Gantarze Bodzio 1 kk, na Praiosie KD, czyli kamień duchowy 7 kk, na Sycoraksie też 7 kk, na Hybrysie. Niestety nie zdążyłem tego sprawdzić, ponieważ mnie po prostu wylogowywało, nie wiem czemu nie mogłem się zalogować tylko na ten serwer. Ale mi się wydaje, że jeżeli to jest nowy serwer, a tak obstawiam, no to na pewno jest to podobne są ceny, może nawet taniej. Dobra, jeszcze natrafiłem na taką ciekawostkę w ogóle. Jak mamy walutę i za ile chodzi na przykład dany przedmiot w sklepie, który wystawi ktoś. Jest na przykład 0 Yang, a u góry jest Won. Oczywiście to jest po niemiecku te Won, tak mi się wydaje, ale nie mogłem w translatorze przetłumaczyć, co to znaczy. No i 0 Yang na przykład, a 5 won za jakiś tam wachlarz od 6,5 wybonowany, dlatego nie mam pojęcia, o co chodzi. Może wiecie, o co chodzi właśnie z tym, bo ja na PLA nie wchodziłem i chyba nie będę wchodził. Nawet nie wiem, czy zrobię z tego filmik jako do tej serii. Dlatego sami będziecie musieli to sprawdzić, bo cholera wie, o co chodzi, czy to są jakieś inna waluta, jakieś punkty, które się gdzieś zdobywa. No dobra, no to mi się wydaje, że to by było na tyle, bo już nie mam co tutaj mówić. Tutaj jak najbardziej zapraszam was na serwer, ponieważ każdy z was chyba uczył się w szkole niemieckiego, także może coś rozumiecie. Serwerów jest dużo, dużo graczy gra, jak widzicie. Przepraszam was za lagi na końcu filmiku. No i ja się z wami żegnam w sumie. Do następnego odcinka. Zapraszam do lajkowania oczywiście filmików, bo to strasznie pomaga. Cześć!